Lucas e Marcelo. Tchutchá!
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony gixu18. Kontynuuję nagrywanie prezentacji ciężarówek. Tym razem także IVECO, tylko że wersja nieco bardziej lepiej wyposażona i mocniejsza, z o wiele większą mocą. Jak widzicie na obrazku, już o wiele ładniej wygląda z owiewkami to auto. Auto jest o wiele mocniejsze, radzi sobie z większymi wzniesieniami. Pierwszą przygodę z tym truckiem zaczynałem w bardzo, bardzo złych warunkach. Była to noc, deszcz, bardzo mocna mgła. Praktycznie nic nie było widać. Zaraz na obrazku zobaczycie, jak było nieciekawie z tą ciężarówką. Ale fajnie, fajnie. Bardzo się różni ta wersja od wersji podstawowej. No i tak powinno być. Ta ciężarówka już się nadaje do jazdy po całej Europie, nie przeszkadza nic tej ciężarówce, jak się gra. Sterowanie bardzo fajnie, bardzo fajne. Wszystko fajnie. Jak wiecie, w każdym lepszej ciężarówce, czyli w lepszym wyposażeniu mamy GPS. GPS, który jest bardzo przydatny. Właśnie widzicie, jaka mgła była, bardzo, bardzo ciężko się jechało. No przypatrzcie się, no zerowa widoczność. Właśnie ten patch, najnowszy patch 1.2.5 po prostu poprawia dużo rzeczy. Tutaj oczywiście to nie było bezpieczne wyprzedzanie, ale cóż, spieszyło mi się. Ciężarówka sobie bardzo dobrze radziła sobie z tym ładunkiem, którym jechałem. Żadnych problemów, wszystko gra. Hamulce, no bardzo dobre. Nic nie mam do zarzucenia tej ciężarówce. Tutaj widzicie na załączonym obrazku, że pojawił się właśnie ten autobus AI. W dalszej części filmu pokażę, będzie dokładnie pokazany ten autobus. Szkoda, że jest tylko jeden model tego autobusu.
Pogoda była bardzo, bardzo zła. No tutaj już pogoda się lekko, lekko poprawiała, lecz był lekki deszcz. Ten ładunek, co jest pokazany, to jest najbardziej niebezpieczny ładunek, jaki jest w grze. Najbardziej jest najdroższym ładunkiem, że tak powiem. Szkoda, że Iveco nie ma licencji, tylko jest IVEDO. Na pewno ciężarówka była bardziej, o wiele lepiej odwzorowana, bo z zewnątrz brakuje takich poprawek. Jest dużo takich niedokończeń, jak się przyglądałem dokładniej tej ciężarówce. No tutaj widzicie pod górkę, no auto nie słabnie, utrzymuje w miarę swoją prędkość, co jest wystarczające. Oczywiście to auto nie możemy porównywać do takich ciężarówek jak Scania czy Volvo <clears throat> czy MAN. No ale okej, wszystko gra. Z góry autko naprawdę potrafi się rozpędzić nawet do 110 km na godzinę. Tutaj jest mała górka. Zobaczcie, ile Iveco leci. O, tutaj lecimy dość szybko. Tutaj także, no większość ciężarówek leci z górki. Pcha nas ten ładunek. Czuć masę tej naszej naczepy. W miarę ze względu na wartość naczepy, waga właśnie tego ładunku jest cięższa. Więcej waży po prostu cały zestaw. Nie wiem, ile dokładnie to Iveco ma koni. Nie wiem, chyba 500, jak się nie mylę. Tutaj mijamy prawie to samo Iveco. No w miarę sobie radziłem z tym autem. Autko też sobie radziło fajnie.
Manewry bardzo łatwo się wykonuje, wszystko gra. Jeżeli jeszcze nie ściągnęliście patcha 1.2.5, to naprawdę polecam, jest o wiele więcej poprawek. Światła są udoskonalone, <clears throat> a jest nieco mądrzejsze. Wszystko gra. I bardzo fajnie, że firma SCS Software nie zaprzestała na tym, że wydała grę. Po prostu oni cały czas pracują nad tą grą i to jest bardzo fajne. Cieszę się z tego. Bo tutaj macie okazję zobaczyć, jak autko się rozpędza. O tutaj zaraz będziemy mieli okazję zobaczyć, właśnie zaprezentuję wam nowe AI, którym jest autobus. Bus, no bus, nie autobus. To jest taki busik. O tutaj właśnie widzimy, jechał za nami. W tej Pradze jest bardzo dużo <laughs> przejazdów kolejowych, jeden za drugim. Widzimy właśnie autobus. Bardzo fajnie odwzorowany model jest super. Tutaj dojeżdżamy do firmy. Do kopalni, dokładnie. No auto daje radę pod górę, tak jak już powiedziałem. Piękne widoki. Euro Truck Simulator ma się czym chwalić. Ma się czym chwalić, gra jest naprawdę porządna. Nie ma co tutaj. No i oczywiście parking, parkowanie. Uwielbiam to robić. Już mi to przychodzi parkowanie już z dużą łatwością. Nie ukrywam. Gram już w tą grę dość długo i no i po prostu fajnie się to robi. Dobrze, następną ciężarówką jaka będzie, to będzie MAN. Oczywiście zaczynając od najmniejszej wersji po największą. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, bye.